Yeong Chul, Hul, nie wiem jak dokładnie przeczytać, główny bohater, jak zwykle wraca z pracy. Miał dziewczynę o imieniu Euna. Wrócił do domu, obwiniając się o to, że nieczęsto przejmuje się swoją dziewczyną z powodu nadgodzin. Angielski nie dziesięć na dziesięć, tłumacz. Ale kiedy Yeong Chul, główny bohater, wraca do domu, staje przed straszliwym wydarzeniem, którego nie mógł sobie nawet wyobrazić. Moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej Yandere po popranej giereczce. Czuję, że będę się bardzo bał. Męczący dzień, jak zawsze. Yeongchul, dwadzieścia osiem lat. Szczęśliwy ziomeczek, który od niedawna ma dziewczynę. Yy, Euna, po miesiącach umawa- umawiania się z nią, okej, czyli parę miesięcy się z nią umawialiśmy, teraz jest dziewczyną głównego bohatera. Poprzednia dziewczyna głównego bohatera dała mu naprawdę wiele kłopotów. W każdym razie ona jest najsłodsza aktualna dziewczyna głównego bohatera, czyli Euna, jest najsłodsza w firmie. Jestem taki szczęśliwy i taki, tak, takie mam szczęście, że, że jest moją dziewczyną. Ale dostałem ważny projekt do zrealizowania niedawno, który dał mi całe tygodnie tutaj pracy, nocnej pracy w ogóle i nie było mnie w domku. Nawet dzisiaj, przez to, że w nocy musiałem tyle pracować, e, obiecana randka z Euną nie wypaliła, musieliśmy ją anulować. No generalnie główny bohater po prostu bardzo dużo pracuje. Tak bardzo chciałem iść. Dlaczego to musiało stać się dzisiaj? Ha! Euna prawdopodobnie jest bardzo smutna z tego powodu. Muszę do niej przynajmniej e, zadzwonić. W sensie musimy mieć jakąś taką dłuższą po prostu konwersację. Dobra, moi drodzy, angielski nie dziesięć na dziesięć, ale mam nadzieję, że wszyscy się rozumiemy. Kau, kau. He? Co to jest? Co jest? Skąd ten zapach? It's unbearable. To też nie wiem, co to znaczy, ale chodzi pewnie o to, że jebie coś w tym mieszkaniu. Nie mogę nic rozwiązać, jeśli nic nie widzę. Potrzebuję trochę światła. Okej, tym klikam. Dobra, dzięki za tutorial. Nie ogarnąłbym. A to, to ja nie potrzebuję chyba myszki tutaj. Co to za wykrzyknik? What the... Ej, dlaczego nagle światła, kurde, wydupiły? Odpaliłem światło i wydupiło. Może przycisk jest zepsuty. Włączmy to jeszcze raz. Menu. Okej, mamy menu. Odpalmy światło. Dobra, światło odpalone. Mamy, moi drodzy, to mieszkanko. Tutaj jest wejście. Mogę wyjść? Okej, nie chcesz w tym momencie wyjść. Mamy cztery pokoiki. Zobaczmy, skąd dobiega... O, co to jest?
Nie możesz z- zobaczyć? No dobra, zapalę ci światło, ale co to tutaj? Tutaj coś się pali. To nie moja pizka jak coś. Instantowe spaghetti, które zjadłem dwa dni temu? Ko, ko. Słowa nie mogą opisać, jak bardzo to śmierdzi. Powinienem się tym zająć. Dobra, po prostu posprzątaliśmy. O właśnie, umyć to. Umyj ten talerz, skoro aż tak jebie, że od razu przy wejściu zwróciłeś na to uwagę. To umyjmy bardzo ładnie talerzyk. Tak? Słyszałem drzwi! Słyszałem drzwi! Ktoś wszedł! Ktoś wszedł! Ja jestem pewien, że ktoś wszedł, widzowie. Co to tutaj jest? To wygląda jak człowiek w pralce. A to po prostu chyba ciuchy tak śmierdzą, nie uprałeś ich czy coś, ale żeby aż tak to waliło? Hmm, co powinienem zrobić? To wszystko przez tę y, robotę nocną i w ogóle. W tym momencie już mogę w końcu odpocząć. Chodźmy do komputera. E, powinienem zadzwonić do Euny. Dobra, zaraz zadzwonimy sobie. Kurde, nie zamykaj tych drzwi. E, zadzwonimy sobie do Euny, ale najpierw wypadałoby zbadać, o co tutaj chodzi, bo tutaj mamy komputerek, okej. Ale ja słyszałem, widzowie. Ja zapalę wszędzie światła, bo się boję. Chcesz się wysrać? Nie. No dobra. To nikogo nie ma, ale ja jestem pewien, że słyszałem dźwięk. No ale dobra, zadzwonimy do tej Euny. Euna! Dzień dobry, przepraszam, przepraszam, że się nie widzieliśmy, mysiu pysiu. Hmm, zobaczmy, czy Euna jest online? Jest, czy nie jest? Hmm? Jest offline. Hmm. Nie sądzę, żeby e, spała o tych godzinach. Hmm, dziwne. Wygląda na to, że więcej osób pracuje po nocach. Okej. O, Symphony coś napisała. Nie mogę tego zalajkować, jestem za bardzo nieśmiały. Ale kto to Symphony? Wow, Midnight Pizza są najlepsi. Ech, teraz chcę troszeczkę. Może powinienem zamówić? No, zamów sobie pizzkę. Pizka jest dobra. Te, te, też czasami nachodzi mnie w nocy, żeby kurde zamówić jakąś pizzkę. I zamawiam pizzkę. E, anyone Everyday Hell? O co chodzi? Wow, it's Euna. Gdzie masz Eunę? Wysłała również wiadomość, czy to ważne? Okej, Madness to jest ta Euna, nasza dziewczyna. Gdzie byłeś? Szukałam cię. No, anulowaliśmy chyba randeczkę, nie? Koleżanko. Kochanie, co się stało? E, właśnie wróciłeś, prawda? No, jestem w domku. Tak, przepraszam, nie mogłem e, się z tobą spotkać. Nie mo- no, no nie mogłem, pracowałem, mysiu pysiu. Ale to nie poinformowałeś jej? Wystawiłeś ją? Ej. Co ona powie? Byłam zmartwiona, ale to nie poinformowałaś? Pukałam do twoich drzwi e, bez wiedzy o tym. Dlaczego jej nie powiedziałeś, że anulowałeś randeczkę? Ej, co do dupy? To trochę dziwne. O czym ty mówisz? Wyszliśmy z domu w tym samym czasie, wiesz o tym. O co jej chodzi?
A, to nie ona. To szkoda. Mogliśmy zdobyć więcej czasu? Nie rozumiem, nie rozumiem. Ale to chyba nie ona. Co? Ty nie jesteś Euna. Kim jesteś? To chyba ta była dziewczyna. Jak ciul to jest ta była dziewczyna? Mamy przed sobą jakąś popieprzoną Yanderę. Zgadnij kto. Ej, włączyło się. Nie zgadłem kto. Czy coś się stało z Euną? Kurwa! Światło! Proszę mnie nie krzywdzić! Proszę mnie nie krzywdzić! Jestem dobrym człowiekiem, dobrym człowiekiem. To mnie wystraszyło, a ja jestem dobrym człowiekiem. Proszę mnie nie krzywdzić. Telefon dzwoni, telefon dzwoni. Dobra, idź odebrać telefon. To... To po prostu telefon. Dobra, tuptamy my się pysie. Tutaj jest telefon. Kto to? Proszę, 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 niech to nie będzie nic złego. Siema. Kto to? Cześć. K- kim jesteś? To ja. Hmm, już to minął już jakiś czas. Pamiętasz mnie, prawda? Mm, ty, ty jesteś impostorem! Skąd znasz mój numer telefonu? Hmm, czy to takie ważne? Dlaczego nie? Porozkoszujemy się naszym zebraniem, spotkaniem. Nie mów niczego głupiego, po prostu odpowiadaj na moje pytanie. Albo zadzwonię na policję. Hmm. Dlaczego jesteś taki zdenerwowany? To przez ten numer telefonu? jeden zero cztery Pinesumi doktor... Co, co ty? Ona chyba w tym momencie podała mój adres. Skąd do cholery wiesz, gdzie ja w tym, gdzie ja w tym momencie mieszkam? Hmm, dlaczego nie? Powiedziałeś to mnie. Powiedziałem to tobie? Ty jeszcze się nie, nie, nie ogarnąłeś, że to twoja była dziewczyna. No dobra, ja czytałem po prostu ten opis tej giereczki. Prawdopodobnie Euna to jest już dead. Naprawdę mnie nie rozpoznajesz? Ja cię nie znam, a cię rozpoznałem. Debil główny bohater, debil, uciekaj z domu. Najpierw zła wiadomość. pięć jeden dwa Aleksandros R D. Hmm. Wiesz, co to za miejsce, prawda? <laughs> Co? To, to jest... To tam Euna mieszka. Biorąc pod uwagę, z kim przed chwileczką pisałeś, Euna dead! Euna już, już z tobą nie popisze. Już nie będzie randeczek. Koniec, koniec, moi drodzy, z Euną. I domyślam się, że Euna to nie jest jak pan Misie, że ma, kurde, nieskończoną ilość żyć. Więc nie porozmawiasz sobie z nią. Ty, ty, to nie może tak być. Ugh! Powiedz coś!
Sob, nie wiem, sob, sob, senior. Co? Co ty do mnie mówisz? Euna? Ona żyje! A ja byłem cały czas przekonany, że jest martwy. Euna, to ty? Euna! Senior, proszę, pomóż mi. Czekaj, Euna nie brzmi jak y, zabójca. Euna musi brzmieć trochę inaczej. Ha! Suka! <laughs> Kiedy powiedziałem, że możesz powiedzieć pomóż mi? Przepraszam. Proszę. Pomóż mi. Nie chcę umrzeć. Ty nie słuchasz, prawda? Nawet na koniec. Po prostu umieraj! Dobra, dobra, pomyliłem się, jeśli chodzi o czas. Euna w tym momencie umiera. Chyba słyszymy wnętrzności Euny. Dużo wnętrzności Euny. N- nie! Nie rób tego! Umieraj, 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 umieraj! Umieraj. Pomóż! <laughs> Zatrzymaj to, ty skurwysynie! Uuu, nie wyzywaj jej, nie wyzywaj jej. Piu. Hmm, zobaczmy. Hello! Żyjesz tam? Chyba nie żyje. Euna, odezwij się. E Euna! Umarła, co nie? Hmm? Ty, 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 ty szalona psychopatko, ty, ty morderczy, ty, ty, zabiję cię w tym momencie. Drugie, dobre wieści. Jakie są dobre wieści? Teraz idę do twojego domu. Nie, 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 proszę, nie. Bierz pana misja. Weź go, weź go i, i możecie być szczęśliwi. Razem, ale mnie zostaw w spokoju. Jestem pewna, że elektryczność już poszła papatki. Czemu to robisz mi i Eunie? Eunia jej już nic nie robi, jej już nic nie musi robić. Hmm, zgadnij, kim jestem, zanim tam przyjdę. <laughs> Bastard. Dzięki za komplement. No cóż, e, to czas, żeby się zbierać. Jak ja cię zabiję, wyciągnę twój żołądek, e, coś tam zrobię z moimi flaczkami. Generalnie poobcina mi pazurki, łapeczki, w sensie te paluszki. Zrobi mi krzywdę. Potraktuję tak jak ją po prostu. <laughs> Ty chora psycholko. Teraz co? Teraz co mam zrobić? Zaraz tutaj będzie. Popieprzony popieprzanie. Drzwi są zamknięte. Pewnie drzwi są zamknięte. Drzwi są zamknięte. Co zajebiście. E? Dlaczego się nie otwiera? To pewnie ten maniak zrobił. No to mamy przypał. Tak, policja. Muszę zadzwonić na policję. Telefon działa z jego własną baterią. Dobra, no to zadzwońmy na policję. Ale coś mi się wydaje, że już się nie połączymy. Myślę, że...
Dlaczego nie działa? No właśnie, to było do przewidzenia. Mamy przypał. Przypał duży. Dlaczego? Dlaczego? Ta psycholka wszystko przygotowała. Nie możemy opuścić mieszkania. Musimy czekać na nią. Euna naprzeciwko mnie. Ta suka. Dlaczego po prostu? Dlaczego? Nie mogłem jej obronić? Zamknij ryj, bo zaraz ta psycholka tutaj przyjdzie, a ty mi kurde obraz rozmazujesz. Nie chcę umrzeć. Dlaczego ja? Pomóż mi! Pomóż! Putu, puty, pycy, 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 pycy. Dużo napisów. Trzy kropki, cztery kropki, dużo kropek. Bardzo dużo kropek. Główny bohater za nie mówił. Ha, ha, ha. Dobra, główny bohater oszalał. No to zajebiście. Muszę znaleźć sposób na ucieczkę od tego maniaka. Wiesz co? Masz okno, ja bym tak, tak z główki. Weź rozpęd i z główki w okno i wylecisz tutaj przez, przez, przez okienko i biegniemy, nie? Gorzej jak mieszkasz na jakimś, nie wiem, dziesiątym piętrze. Uczniowie z klasy? Współpracownicy? Kuzyni? Cholera. Nie mogę się domyślić, kto to jest przez to, że miał e, głos. A, miał troszeczkę zmieniony głos. Okej. Muszę się ruszyć, to będzie dużo lepsze niż po prostu myślenie się. Muszę znaleźć jakieś wskazówki na temat tego psychola. Mam jeszcze trochę czasu, dopóki ten maniak nie przyjdzie. Muszę zdobyć najwięcej informacji, jak tylko mogę i... Muszę znaleźć coś, muszę zrobić coś, żeby móc się obronić. Muszę się przygotować na najgorszą sytuację. Dokładnie tak, ziomeczku. Dawaj, wiesz, wiesz co ja bym wziął? Ten kabel od telefonu. Nie? Albo po prostu... Ja to bym się... Dawaj za szafę się ukryj. Jak przyjdzie, to szafę jebniemy. Albo, albo wziąłbym wszystkie meble z pokoju i ukrył się w jednym pokoju. I zasłonił te drzwi tymi wszystkimi... Ja nie wiem, co bym zrobił tak naprawdę. Pewnie bym przez okno skoczył. Mm, nie mogę nic zobaczyć, jest tak ciemno. Hmm, czy jest jakaś świeczka w moim domu? O, znalazłem świeczkę. Super, potrzebowałem tego. Stąd teraz y, twoja stamina to czerwone i będzie się zmniejszać za każdym razem, gdy będę czegoś tam szukać, jakiejś tam informacji. Jeśli moja stamina dojdzie do zera, e, czas zostanie zmniejszony o trzy minuty. Muszę y, dowiedzieć się, kim jest zabójca, a później się ukryć. Mam na to osiem minut. Tak, chcę zapisać i mamy... O kurde, osiem minut dopóki... osiem minut na przyjście zabójcy. Dobra, moi drodzy, album. Eee, search, tak, zobaczmy. Zobaczmy album. Juno, Jun, Tae Hyun, Beom. Hmm.
Żaden z nich nie wygląda podejrzanie. Dobra, generalnie oni nie są podejrzani. To trochę przypał. Jedyna osoba, która przychodzi mi na myśl, która mogłaby zrobić takie popaprane rzeczy, moja pierwsza dziewczyna z University, Soye Jung. Tak, teraz puzelek został rozwiązany. To ten styl mówienia, te... No dobra, no generalnie to ona, dobra, ziomeczku, nie trać czasu. Teraz trzeba się schować, ale dlaczego? Telefon? Ale jak? Znowu jest włączony? Powinienem odpowiedzieć? No dobra, odpowiedzmy, siema.
Hmm, już prawie tu jestem, możesz na mnie liczyć.
A, Soye Jung, to ty. Odpowie coś? Odpowie coś.
Hmm, jestem zaskoczona, że tyle odgadłeś. <laughs> Tak, to ja, kochanie. <laughs> To ja! Czy jest coś nie tak? Nadal cię bardzo kocham. Tak, widzę, widzę, po tym co zrobiłaś, bardzo mnie kochasz. Ta sucza próbowała odebrać moją miłość.
Naprawdę, masz, masz obsesję. Kamery w moim domu, stalkując mnie tak, zapamiętując cały mój jakby harmonogram dnia do, do takiego, kurde, obrzydliwego poziomu. No, generalnie była straszną stalkerką i strasznie toksik byłaś. Strasznie to toksik. I, I nawet teraz, jak zerwaliśmy, to jakieś kurde rzeczy dziwne odwalasz. Przez ciebie wszyscy moi koledzy mnie opuścili.
Czy tak nie jest lepiej?
O czym ty pieprzysz?
Nie wiem, co jest nie tak. Kocham cię. Kocham cię tak bardzo.
To daj mi spokój!
Od dzisiaj będziesz moim własnym pupet. Maskotką?
Czym będziesz moim własnym?
Wyciągnę wszystkie twoje wnętrzności, które...
Jesteś popaprana, odejdź!
Moim własnym aniołkiem, który patrzy tylko na mnie. Ha, <laughs> to naprawdę fantastyczne! Nie możesz sobie, wyobraź to sobie po prostu. Jesteś popaprana, odejdź! Musimy coś zrobić! Główny bohaterze, ukryjmy się, zróbmy coś! To wszystko dlatego, że mnie odrzuciłeś. Nawet kiedy zbliżam się do ciebie, ty za każdym razem oddalasz się.
Ku- kurwa. Jesteś... Jesteś popaprana po prostu!
Niedługo to będę. Hi, naprawdę niedługo.
Co to za dźwięki? Dobra, ziomeczku, uspokój się, uspokój się. No tak, chcę, kurde, zrobić ci złe rzeczy, bardzo złe rzeczy. Popaprana jest. Teraz trzeba właśnie znaleźć jakąś broń, mysie pysie. A wy możecie zostawić tego super kciuka w górę. Dobra, mamy cztery minuty, żeby się obronić. Ewentualnie widziałem pudła. Pudła widziałem, nic, żeby się obronić. Dobra, widziałem pudła, spróbujmy z tymi pudłami. Okej. Sprawdźmy, czy jest coś do obrony. Ej, słyszycie to? Nothing is found. Kurde, nie ma nic. Ej, to dupa trochę. A tu? Co tutaj mamy? Ej, coś tam przeszło, widzieliście to?
Światło nagle się włączyło. Potrzebuję czegoś do obrony. Czegoś do obrony, jeszcze trzy minuty, widzowie. Może poduszkiem. Już mało sanity mam. Nie mam czym się obronić. Nic! Tutaj. P- proszę dać mi coś do obrony. Sprawdź tutaj, może jakiś nóż, co, cokolwiek. Nothing, kurwa, nothing. Nie wiem, w wannie, tutaj, tutaj, tutaj totalnie nic. W kiblu też nic. Ej, przypał, widzowie. O chujec! Chujów stop! Czekaj. Zamknij drzwi. Już, już nie wychodzimy stąd. Już, już jebie mnie to. Dobra, tu nic nie ma, a tu? Tu też nic nie ma. O, lipa. Lipa, widzowie. Nie wiem, co zrobić. Tu nic nie było. Szukaj, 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 szukaj. Nic. Kurwa. Nigdzie nic nie było. Może się ukryje. Dobra, może mnie nie znajdzie. dziewięć sekund. No ja już się stąd nie mogę ruszyć. Przypał, przypał mamy. Ty chora psycholko. Odejdź. Odejdź.
영철아, 사랑해.
Kocham cię!
Jak ona rozdupczyła te... Ej, ale że już? Myślałem, że jeszcze coś mi powiesz, coś na zasadzie...
Witaj, kochanie! Przyszłam do ciebie i czas, czas, czas
oderwać ci głowę, a nie, że kurde, skoczysz na mnie od razu bez cześć, dzień dobry, co, co, cokolwiek. Jak już robisz mi coś takiego, to przynajmniej się ze mną przywitaj. Dobra, moi drodzy, i tutaj sobie zakończymy. Nie udało mi się obronić. Główny bohater zginął, jego dziewczyna zginęła. Skończyło się to tragicznie, ale moi drodzy, jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i, i moi drodzy, tę giereczkę popróbujemy sobie na przykład na live'ie, zobaczymy sobie, może uda mi się obronić przed tą psycholką. Postaramy się, moi drodzy, wspólnie. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj.